Panie prezesie, od kiedy istniejecie, ilu macie zawodników i gdzie gracie?
Sekcja istnieje skatowa w Brzozowicach, istnieje już od lat 60., a zrzeszeni jesteśmy od 84 roku, od powstania Polskiego Związku Skatowego. Gramy teraz obecnie przy Ośrodku Kultury Andaluzja. Mamy zrzeszonych, gramy w trzeciej lidze C, grupa C. Mamy 13 zawodników zgłoszonych do Polskiego Związku Skata, a takich niezrzeszonych, którzy tylko przychodzą na turnieje, nie chcą grać na ligach i na takich dużych turniejach z cyklu Grand Prix, to też mamy około 20. Na zawody nasze cotygodniowe, na poniedziałkowe przychodzi 10-11 stolików i więcej. Także z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, że jeszcze tyle mamy skaciarzy, choć w tym roku nam dwóch zmarło. Wiceprezes mój, Franciszek Dyląg, zmarł. No i jeden z członków, który dojeżdżał z Siemianowic, Marian Jędrzejczyk, niedawno został pochowany. On był zrzeszony w zasadzie w ośrodku w Brzezinach, ale dzień u nas był co poniedziałek.
Trzecia Liga C to jest specyficzna liga, bo jest jak gdyby powiązana z północą i rozgrywacie 2 dni pod rząd, jak gdyby. No, przed wczorajszym dniem byliście jeszcze na drugiej pozycji. Co się stało?
No wczoraj nikomu nie szła karta. Czterech zawodników, którzy grali, no nikt nie nagrał za dużo. Jeden Gienek Waloszczyk nagrał 3100, a pozostali mniej. A powinni wszyscy nagrać najmniej po 3000, to wtedy był awans. No liczyliśmy, że ten awans osiągniemy, ale się oddala.
No jest jeszcze dzisiejszy dzień i ostatnia liga jeszcze będzie.
No jeszcze jest dzisiejszy dzień, jeszcze jakieś szanse są, no ale no trzeba grać do końca. I po czwartej kolejce, gdzieś o godzinie 15:30 będziemy wiedzieć, czy awansujemy, czy nie.
To nie jedyny klub w Piekarach. Czy współpracujecie z innymi klubami, rozgrywacie jakieś turnieje z nimi?
Rozgrywamy w Piekarach turnieje, nawet mieliśmy takie w Piekarach drużynowe turnieje o Puchar Prezydenta, mieliśmy indywidualne turnieje o Puchar Prezydenta, ale 2 lata temu, w tym roku i w zeszłym roku nie było takich turniejów, bo władze miasta miały kłopoty finansowe. No zresztą dofinansowały nam władze miasta do turnieju tego Grand Prix okręgu, który był w maju. Było ponad 30 stołów, ponad 120, 130 zawodników, także to był jeden z większych turniejów. Organizujemy też turnieje barbórkowe, gdzie sponsorem częściowym jest kopalnia Julian. Obecnie to chyba kopalnia Piekary, także będziemy w tym roku też organizować taki turniej 8 chyba grudnia.
Jesteśmy świeżo po Mistrzostwach Świata w Karpaczu, na których pan był.
Byłem na Karpaczu do ostatniej kolejki, to jest do 15 rundy, miałem 208 miejsce, gdzie było 232 punktowanych zawodników, ale w ostatniej rundzie nie poszła karta, przegrałem 4 gry i spadłem na 326 miejsce na 755 zawodników. To i tak w połówce, w czołówce, <laughs> nie w czołówce, ale w połówce.
A propos osiągnięć Andaluzji, nie sposób pominąć, że był pan indywidualnym mistrzem Polski.
Tak, w 2009 roku indywidualnym mistrzem Polski seniorów. Teraz ostatnio na Grand Prix Polski byłem 9. w Miasteczku Śląskim, ale tak to poza tym tam jeszcze Andrzej Gałęza miał taki drugi wynik, miał Grand Prix okręgu chyba. No i tak więcej nie było takich sukcesów. Klubowe to prowadzimy taki, co sezon prowadzimy takie Grand Prix klubu. No to tam zdobywałem też nagrody. No, Grand Prix na przykład klubu naszego były puchary, Grand Prix klubu tu w Brzezinach Śląskich, którzy też są w trzeciej lidze, też tam puchary nasi zawodnicy zdobywali. Zapraszamy na turniej na 8 grudnia. To jest turniej barbórkowy na godzinę 10 do Ośrodku Kultury Andaluzja w Brzozowicach Kamieniu.
Panie prezesie, być może nie wszyscy oglądali relacje z Mistrzostw Świata w Karpaczu. Pokuśmy się o podsumowanie tych mistrzostw. Jakie były, bo na pewno z wielu względów wyjątkowe.
Tak, no od tego trzeba zacząć, że po raz pierwszy były rozgrywane w Polsce. To już jest rzecz wyjątkowa.
Dodać trzeba, że wyniki naszych zawodników były bardzo dobre. Uważamy, że pod względem sportowym były to nasze najlepsze mistrzostwa świata.
Tam była poruszana kwestia ogrania naszych zawodników na dużych turniejach międzynarodowych głównie. Czy PZ Skat jest w stanie zorganizować takie duże turnieje międzynarodowe u nas?
Tak, jesteśmy w stanie to zrobić z tym, że jesteśmy po rozmowach z niemieckim Związkiem Skata, tak DSKV jak i ISPą, i uważamy, że wspólnie zaczniemy organizować duże turnieje tak samo u nas, jak i w Niemczech.
Rozmawialiśmy tam też z graczami, którzy uczestniczą w rozgrywkach Ligi DSKV i twierdzili, że DSKV jest otwarta na współpracę z nami.
My też.
Na czym by miała to polegać ta współpraca?
Właśnie organizowanie wspólnych turniejów, zachęcanie naszych zawodników do uczestniczenia w turniejach, które będą się odbywały w Niemczech, a oni mają zachęcić swoich zawodników, żeby przyjechali na zawody organizowane u nas w Polsce.
Na Mistrzostwach Świata w Karpaczu odbyły się również wybory do zarządu ISPA. Znalazł się pan w tym zarządzie. Jak to się przekłada na nasze relacje i na nasze możliwości w ISPA?
No Polska jako druga nacja w świecie niejako z urzędu powinna posiadać głos w zarządzie Międzynarodowej Federacji Skatowej. Pomoże to nam w spotkaniach zarządu ISPY do bronienia naszych spraw, które dla nas, do tych spraw, które dla nas są najważniejsze.
I teraz po mistrzostwach już pan uczestniczy w negocjacjach, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy w Belgii.
Tak, to przychodzi wielkimi krokami. Nie ukrywam, że doszliśmy do porozumienia z Belgijskim Związkiem Skata na wynegocjowanie jak najlepszych cen dla naszych zawodników, którzy tam pojadą. Dostaliśmy ofertę, z której potrafimy wybrać to, co dla naszych zawodników będzie dobre. Belgijski Związek Skata przedstawił nam oferty bardzo korzystne dla naszych zawodników, ale dał warunek. To trzeba kuć już. Trzeba sprawy załatwiać już, żeby nie stracić tej szansy, żeby inni nas nie ubiegli. Między innymi dlatego zostaliśmy zaproszeni do Belgii na zobaczenie tych miejsc i ewentualnie zarezerwowanie.
Czeka jeszcze do końca roku. Zbliżają się dni związkowe, gdzie będziecie ustalać kalendarze i być może znajdą się też te turnieje, o których mówiliście, międzynarodowe.
Tak, oczywiście, z tym, że te dni związkowe trochę nam w tej chwili skolidowały z wyjazdem do Belgii, który w tej chwili jest priorytetowy i powinniśmy to zrobić. Dni związkowe zostaną W terminie późniejszym. Zostaną zorganizowane w terminie późniejszym.
Jeśli chodzi jeszcze o granie naszych zawodników, mogą wyjechać również na turniej do Chemnitz, prawda? No później nasza Barbórka, ważny turniej.
Turniej, który rozgrywany jest w Chemnitz, jest turniejem, który od lat przyciąga naszych zawodników. Z racji tej, że kiedyś szefem Saksonii był nasz przyjaciel, pan Landman, który wprowadzał naszych zawodników, polskich zawodników na szerokie wody skatowe.
No a propos dzisiejszego turnieju, koniec ligi, jest pan dzisiaj sędzią. Nawet doświadczeni zawodnicy popełniają błędy. Taki mógł się zdarzyć dzisiaj, któremu pan zażegnał.
Błędy regulaminowe się zdarzają i to trzeba pilnować. Po prostu od tego jest sędzia, żeby do takich błędów nie dopuścić. W pierwszym rozdaniu podstawowego zawodnika drużyny zamienił zawodnik rezerwowy. Później chciano dokonać zmiany powrotnej. No niestety tutaj akurat musiałem zareagować. Zmiana jedna na serię to jest koniec. Tyle można zrobić.
Czyli można zawodnika zmienić dopiero po serii. No i gdyby dokonano tej zmiany i gdyby pan nie zauważył, że to jest wbrew regulaminowi, co by mogło...
Znaczy to by po prostu skończyło się tym, że drużynie odebrano by punkty.
Takich rzeczy trzeba pilnować. Od tego jest sędzia.
Dokładnie, dokładnie tak.
Prezes Krainy Złotów, pan Edward Bianga. Atakujecie dzisiaj drugą ligę i macie jakiś patent w ogóle na tą ligę? Od niemalże początku prowadzicie.
No nie, od początku nie, po czwartej kolejce dopiero. Ale no patent nie ma żadnego, no gramy, gramy, to co umiemy, nic więcej, wie pan. Staramy się jak najmniej przegrać, najwięcej wygrać, no.
Po każdej, że tak powiem, serii to pan jak ojciec wszystkich zwołuje, analizujecie każde rozegranie. Być może to jest jakiś sposób, żeby dać wytyczne na następną serię.
Nie, nie, to nie tak zawsze, dzisiaj tylko tak jest, bo tak parę punktów mamy przewagi, no i będziemy chcieli to obronić. Czy to się uda? Ostatnie dwie kolejki pokażą, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale tak w ogóle to tak bardzo nie jesteśmy ambitni. No chcemy grać, grać po to, żeby awansować, no bo inaczej no po co grać?
No właśnie, no jakiś dobry rok jest dla Krainy Złotów, bo i Mistrzostwo Polski pani Barbary. No, a jak w mistrzostwach poszło w ogóle?
No powiem tak, z naszego okręgu był 72. najlepszy zawodnik. Biniakiewicz, tu, który też dzisiaj gra z nami, srebrny medal w drużynie z reprezentacją zdobył. A pozostali no troszeczkę bardziej rekreacyjnie, zobaczyli jak wyglądają mistrzostwa i grali z najlepszymi na świecie, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Kończą się rozgrywki. Czy wasz okręg organizuje w tym roku jakieś ciekawe turnieje, na które możemy jeszcze zaprosić do okręgu wielkopolsko-kujawsko-pomorskiego?
No w tym roku, no cóż, mamy jeszcze dwa turnieje Grand Prix Pomorza i Grand Prix naszego okręgu oraz finał, gdzie 16 zawodników najlepszych z okręgu wielkopolsko-kujawskiego będzie w Pile rozgrywać 16 grudnia.
Ale to jak gdyby są zamknięte turnieje, bo szesnastka to rozumiem tylko wewnętrznie, ale na jakieś turnieje otwarte.
To znaczy, no, od turnieju otwartego Grand Prix Pomorza, które będzie 4 listopada i 11 Grand Prix Wielkopolsko-Kujawskie w Wolsztynie. Więcej turniejów już w tym roku nie planujemy, ale to wystarczy, bo rok był tak bogaty, że już żony czy mężowie co niektórych przeklinają tych skacistów naszych.
Gdynia pozdrawia Śląsk.
Rumia!
Dziękujemy za naukę gry w szkata. O.
Słuchaj, Rumia, nie Gdynia, co?
Rumia, tego pan nakręci, ten też jest nad morza.
No, popraw to. Nie, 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 nie.
Ten jest nad morza też. Powiedz to teraz.
Pozdrowienia od Rumi.